Wczoraj jakiś niespełna rozumu gość skomentował pod filmem, że osoby bawiące się fidget spinnerami są cofnięte w rozwoju. Szkoda, że niektórzy mają tak ograniczone podejście i kojarzą fidget spinnery wyłącznie z małymi dziećmi podrzucającymi je na przerwach w szkole albo przeszkadzającymi nauczycielom w prowadzeniu lekcji. Ciekawe, czy osoby kręcące w dłoni długopisem albo strzelające folią bąbelkową również nazwałby niedorozwojami, bo jak dla mnie są to rzeczy z tej samej kategorii, mające zabić czas. Niemniej jednak, pomijając już chamów i prostaków, którym czasem zdarzy się coś skomentować, fidget spinnery nie służą wyłącznie do beztroskiego kręcenia w palcach. Zaraz się o tym przekonacie. Zapraszam Was na drugi już odcinek z serii dziesięć ciekawych eksperymentów z fidget spinnerami. Numer dziesięć. Jeśli macie w domu gitarę, możecie spróbować zagrać na niej swoim fidget spinnerem. Z wiadomych względów oczywiście polecam coś szybszego, jak na przykład ta piosenka z fantastycznego filmu Pulp Fiction w wykonaniu youtubera Davey pięćset cztery na swojej basówce. A jakby się uprzeć, możecie spróbować też Michaela Jacksona na skrzypcach. Numer dziewięć. W poprzednim odcinku z tej serii wspominałem Wam już o iluzjach czy deformacjach, jakie powoduje odpowiednia matryca czy szybkość migawki w aparacie. Ale to, co za chwilę Wam pokażę, kompletnie zwali Was z nóg. Fidget spinner z animacją biegnącego Mario.
Oh my god.
Jak możecie się domyślić, każde ramię fidget spinnera to inna klatka animacji, dzięki czemu gadżet wprawiony w ruch zaczyna działać zupełnie jak filmowa rolka. A gdybyście i wy mogli zrobić swoją własną, czteroklatkową animację na fidget spinnerze, to co by to było? Numer osiem. Na YouTubie możemy znaleźć całą masę szaleńców, którzy niszczą swoje telefony. A to prasą hydrauliczną, a to nożem rozgrzanym do tysiąca stopni, nawet blenderem kuchennym. Ale czy widzieliście już, co ze smartfonem potrafi zrobić rozpędzony do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę fidget spinner? Dzięki kanałowi GizmoSleep możemy się przekonać. W roli głównej Samsung Galaxy S osiem. Początkowo fidget spinner przykładany jest naprawdę lekko. Mimo wyraźnych drgań telefonu, na zwolnionym tempie widzimy, że fidget spinner nie powoduje nawet najmniejszych zarysowań na ekranie. To rzeczywiście dowodzi, że ekrany we współczesnych smartfonach są naprawdę trwałe. Jednak co się stanie, kiedy autor filmu dołoży do tego trochę siły? W tym momencie nie chciałbym być na miejscu tego telefonu. Cząsteczki szkiełka rozlatują się we wszystkich kierunkach. Pojawia się przedziwny pasek błędu, a co najlepsze, smartfon pęka również z tyłu, co wygląda zupełnie, jakby został przestrzelony na wylot. Nie wiem jak wy, ja jestem zdumiony. Numer siedem. W poprzednim odcinku mówiłem wam, że fidget spinnery używane są już nawet w filmach porno. A co jeśli chcielibyśmy wyjść w końcu z piwnicy i znaleźć prawdziwą randkę? dwudziestodwuletni Holden Ellis opublikował na swoim Twitterze film, pod tytułem Jak zaliczyć z fidget spinnerem, który uzbierał już ponad tysiąc lajków. Przedstawia on rewolucyjną metodę akceptowania lasek na Tinderze z użyciem kręcącego się fidget spinnera. Akceptując laski w takim tempie, szanse na dopasowanie pary zwiększycie kilku, jak nie kilkunastokrotnie. A potem rodzice będą pytać, jak się poznaliście. To dzięki tobie, mamo, dzięki tobie, że kupiłaś mi tego fidget spinnera. Numer sześć. Fidget spinner zamontowany na przykład na długopisie może służyć nie tylko jako bączek, który wywierci dziurę w waszym stole. Pewien facet zamontował go na samym końcu swojego kija do golfa. Zobaczcie, jak fidget spinner radzi sobie w takiej sytuacji. A czy wy macie pomysł, jakie inne rzeczy codziennego użytku można by zastąpić fidget spinnerem? Domyślam się, że na pewno nie szczoteczkę do zębów. Mogłoby boleć. Piszcie swoje pomysły w komentarzach. Najciekawsze z nich zostaną nagrodzone sercem, a najlepszy ze wszystkich przypięty na samej górze. Numer pięć. A teraz mój autorski pomysł, na który wpadłem zaraz po zakupie własnego fidget spinnera. Jest nim obrotowe selfie, zrobione telefonem obracającym się na fidget spinnerze. Okej, tylko jak sprawić, aby nasz telefon kręcił się razem z fidget spinnerem? W przeciwieństwie do zwykłej zabawy tym gadżetem, w tym przypadku musicie zablokować ramiona fidget spinnera, a łożysko w środku pozostawić luźno. Ja użyłem w tym celu zwykłej rolki papieru toaletowego. W ten sposób otrzymałem jedyną w swoim rodzaju platformę obrotową, którą wykorzystałem do zrobienia wyjątkowego obrotowego selfie. Spróbujcie podobnej sztuczki w domu. Mówię wam, wkręca niesamowicie. Numer cztery. Jak przegrać życie? Na przykład być krwiożerczym aligatorem stworzonym do miażdżenia kości swoją szczęką, a zamiast tego być wykorzystywanym do żałosnych sztuczek z fidget spinnerami. Tak, pracownik jednego z ogrodów zoologicznych na Florydzie wytresował swojego gada do tego stopnia, że bez problemu potrafi położyć na jego nosie spinner, a na dodatek nim zakręcić. Jak wypowiedziało się zoo w tej sprawie, sztuczka została wykonana tylko po to, aby ukazać, jakim zaufaniem ich zwierzęta darzą swoich opiekunów. Numer trzy. YouTuber Steven Scherer postanowił sprawdzić, jak fidget spinnery sprawdzą się jako felgi w samochodzie, a dokładniej w wypożyczonym Lamborghini. Do małego fidget spinnera został dołączony większy, kartonowy, tak aby efekt było widać już z daleka, i tak wykonaną całość przyklejono do oryginalnej felgi. Także wiecie już, jak zachowują się fidget spinnery na kołach samochodu. Wygląda to trochę śmiesznie, co nie? Jednak wyobraźcie sobie, co by było, gdyby zrobić z fidget spinnerów prawdziwe, profesjonalne kołpaki. Myślę, że wyglądałoby to co najmniej kozacko. Numer dwa. A teraz uwaga, bo niektórym z was może zrobić się niedobrze. Nie, nie zdobyłem nagrania od tamtego gościa, któremu fidget spinner utknął w tyłku. Ale jeśli nie jesteście za bardzo przyzwyczajeni do widoku faceta, który się maluje, możecie zareagować podobnie. Ten typek postanowił zrobić sobie makijaż, w dodatku używając do tego fidget spinnera. Tak właśnie, czy wasza wiara w ludzkość też właśnie wyskoczyła przez okno? Wygląda na to, że gatunek ludzki osiągnął już chyba wszystko, co miał osiągnąć na tym świecie i teraz się zwyczajnie nudzi.
Numer jeden. A teraz coś na osłodę, po tym co przed chwilą widzieliśmy. Autorzy kulinarnego profilu na Instagramie o nazwie Spanie z szefem kuchni, w wolnym tłumaczeniu, postanowili wykorzystać fidget spinner, aby stworzyć niesamowitą dekorację na talerzu. Ruch obrotowy urządzenia wykorzystali do równomiernego przystrojenia dania sosem. Co ciekawe, ich wpis miał być tylko odpowiedzią na wcześniejszą deklarację właściciela jednej z restauracji, który oświadczył, że wszystkim gościom, którzy będą przeszkadzać innym w konsumpcji, bawiąc się fidget spinnerami, będzie je zabierał. Okej, i tym gastronomicznym, jak faza po jaraniu akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Zobaczcie też poprzednie, między innymi dziesięć dziwnych historii z fidget spinnerami. Część druga. Jeśli są tu jacyś nowi widzowie, tradycyjnie zapraszam Was na moje inne kanały, które prowadzę na YouTube. Wszystko wyświetla się teraz na ekranie, a ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia już jutro. Cześć!